Siema, siema, tu Borys i na... Siema, siema, tu Borys i nagrywamy dla was specjal za piętnaście widzów. Miało być nagrywane z kimś, ale ten ktoś nie przyjął zaproszenia. I będziemy sobie ogarni- normalnie tu grać. Jak ja takich nie lubię. Będziemy sobie tu grać. Ym, będziemy sobie tu... Kurczę, ostatnio też tak mi wyszło. Dobra. Mam nadzieję, że będę robił wam cięcia. Będę robił wam po prostu cięcia, żebyście nie musieli czekać i żeby specjal to trwał dłużej. Uff. Jej, wygraliśmy. Dobra, tu nie musieliśmy robić cięcia, bo wygraliśmy. Dobra. Co mnie tak skręciło? O. Dobra, jak tak będzie, to nie będzie. O. Dobra. No i widzicie, teraz zrobiłem cięcie, żeby ście wy. Dla was zrobiłem cięcie, żebyście nie musieli czekać.
Em, kurczę, myślałem, że się przycisnę przyciska. No i w takich momentach nie musicie czekać i gramy sobie normalnie, no. Poprzednio jak... Dobra, nie będę mówił, bo was zasmucę. Jak coś, to mnie dodawajcie do znajomych. Kurczę. Dodawajcie mnie zna- do znajomych tutaj. Ja śmiało przyjmę. Dlaczego ja z, z różowym jesteśmy tacy mocni? Kurczę. Właściwie to różowy jest taki. Gaza Mustafa, świetnie. Mustafa. Jeszcze Mustafy tu brakowało, no. Ej, kto był? Kurczę, on był. Dobra, szybko wygrywają. Myślałem, że szybciej się wy... A chciałem robić wam cięcie. Jezu, wygrałem. Wcale to nie miało przypominać tego, co przypomina, czyli niczego. Dlaczego to wygląda, jakbym ja nim kierował? Dobra, dobra. Teraz się zaczęło. Walka, choć jak on wygra, to wygra. Właściwie to nie wygra, bo jeszcze jeden punkt mi zostanie. Kurczę, już ma jeden punkt. Tak wiecie, kurczę, dwa punkty. Nie zgniecie, no nie. Kurczę, zgniótł. Ja bym zrobił chętnie cięcie, no. Ale jak to szybko tak się toczy, to nie wiem, czy nadal nagrywam w sumie.
Świetnie, my po prostu wygrywamy. On już wygrał. Dobra, to cięcie. Dobra, gramy. Dobra, dobra. My wygramy. Dzięki, że mi to dał. I tym sposobem wygrałem. Dobra, jakbyście słyszeli jakieś odgłosy w tle, to to mój brat i moja mama. Tak. On pewnie zabierze gumkę. Widziałem. Ja mu dałem szansę, choć jesteśmy teraz równi. No nie będziemy szybko, go wyeliminuję na początku tak gdzieś. A pomarańczowy zupełnie nie umie grać w Among Us. Tego się nie da. Dobra, coś mi się źle zrobiło, bo to nie było planowane. Dobra, znowu. Czyli na pewno wygrywam. Chyba zrobię zaraz cięcie, bo przeczuwam, że ktoś mi wejdzie do pokoju. Robię cięcie. Wszystko mam. Do, dobra, i to byłoby na tyle w tym specjalu. Yy, żegnam Was i zapraszam do oglądania następnych.